Cześć! Dzisiaj jestem z moim zagadkowym przedmiotem, o którym wspominałam we wcześniejszym filmiku i opowiem coś więcej na ten temat, jakie rodzaje możecie u nas kupić, do czego służą, także zapraszam serdecznie. Zacznijmy od tego, jak nazwiemy ten gadżecik. Jest to szpada do szaszłyków, taki szpikulec do nabijania mięska, szaszłykówka albo profesjonalnie szampury. Są to szampury. Na takich szampurach przygotowujemy przede wszystkim kofty albo adana kebaby, shish kebaby, takie potrawy niekoniecznie rodem z Polski, bardzo często spotykane w Turcji, Grecji, Maroku, Egipcie. Także jeżeli podróżujecie, to takie smakołyki na pewno Wam się gdzieś tam rzuciły już w oczy. I czym tak naprawdę jest ta kofta? Kofta jest takim przysmakiem pieczonym na właśnie takiej płaskiej szpadzie, gdzie mięso jest oblepiane. Czyli nie są to kawałki dużego mięsa nabijane i w ten sposób pieczone jak nasze klasyczne szaszłyki, tylko najpierw musi ono być zmielone, odpowiednio doprawione, bardzo aromatyczne są to mieszanki. I dopiero taką mieszanką oblepiamy sobie szpadę i grillujemy. Mega smaczne, fajne wykonanie, także warto spróbować. A te krótsze modele, które mam tutaj, spokojnie wykorzystacie nawet w domu, w piekarniku. One się tam po prostu mieszczą, więc nie jest to konieczne, aby rozpalać grilla na zewnątrz. Spokojnie przygotowujecie to w domu. Więc to jest taka ogromna zaleta, że grillować możecie cały rok. Niezależnie od pogody, zrobicie sobie takie szaszłyczki w domu. Jeśli chodzi o wyjście na zewnątrz i takie już większe grille, to będą po prostu te dłuższe, szersze szpady do wykorzystania. I one mają bardzo fajną zaletę, bo można też użyć ich w piecach zwanymi tandorami. One są tutaj na takich zaczepkach. I te piece, one posiadają właśnie uchwyty i wypiekamy sobie większe, większe, większe szaszłyki. Świetny model, tylko gdzieś mi uciekł. O, tutaj. Świetny model, w całości wykonany ze stali nierdzewnej. Piękna rękojeść, popatrzcie, tutaj jest, no to jest jakościowe wykonanie, tutaj mega, mega. Bardzo szeroka, długa, na 60 cm. Szpadka. Ten model to po prostu hit. Hit, bo on wygląda, tutaj przygotujecie sporo tego mięska, rewelacja, a do tego jeszcze jest mega stojak, który ułatwia pieczenie przede wszystkim, ponieważ na stojaku są nacięcia i fajnie można obracać. To nie przywiera, bo to jest na grillu postawione, także mega sprawa.
A po prostu sobie tam regulujemy, kładziemy na płasko, potem odwracamy, z każdej strony jest to wygrillowane. Mega połączenie. Taki zestawik zawiera 5 szpad. Spokojnie można sobie kupić na grilla takiego klasycznego. To jest hit prezentowy, także serdecznie polecam. Jeżeli to ma być jakaś gastronomia, lokal gastronomiczny, to polecam mega długie, też z rączką nierdzewną, ale to są szpadki już gięte. Czyli tak, bardzo dobrze trzymają mięso, sporo tego mieszczą, bo są długie, a mega, mega się sprawdzają. W przypadku takich długich szpad mam jeszcze z wykończeniem drewnianym i zaraz powiem, czym to się tak naprawdę różni. Te drewniane spokojnie możemy złapać. Oczywiście ta część drewniana poza grillem, tutaj nałożone mięsko i chwytamy sobie bezpiecznie za rękojeść. W przypadku tych szpadek z rączką nierdzewną nie bierzemy tego gołą ręką. Używamy ochraniaczy, używamy jakiś szczypiec, czy po prostu coś musimy zabezpieczyć, żeby się nie poparzyć. Bo stal nierdzewna oczywiście będzie się nagrzewała. Szczególnie w przypadku tych mniejszych szpadek, które będziemy robić na przykład w piekarniku. Tu konieczne jest, żeby sobie zabezpieczyć tą dłoń. Wspomniałam o tych szpadkach z drewnem. Mamy tu takie modele wykończone rączką drewnianą. O, proszę. Grafit, orzech naturalny, taka krótsza naturalna z delikatnym kolorkiem biało-zielonym. Bardzo fajne, też płaskie, też długie. I tak, albo całkiem długie na 70 cm, troszkę krótsza jest ta biała na 64, albo te mniejsze na 55 cm. Także też fajne wykończenie, bardzo, bardzo eleganckie. To tyle, jeśli chodzi o te szpady płaskie, czyli do tych mięsek oblepianych, do szaszłyków. Mamy w ofercie też klasyczne, takie szpikulce. One są z pręta, ostre, więc spokojnie można wszystko nabijać. Podwójnie dlatego, żeby dobrze trzymały. Czyli jak nadziewamy sobie na przykład cebulkę, pieczarkę, mięsko, to się dobrze trzyma, fajnie grilluje, jednym ruchem to po prostu sobie obracamy. Bardzo fajna sprawa i tutaj ten model mam też w trzech kolorach. Tak jak wspomniałam tam, naturalny, grafit i orzech. Takie trzy modele. Do tych modeli mamy też fajne ściągacze, czyli też, żeby potem łatwiej było ten szaszłyczek sobie ściągnąć, ale to może pokażę w kolejnym filmiku. Z tych szpikulców mam też wersję taką ekskluzyw z nierdzewki. Podwójna, fajna szpadka, ostra, dosyć szeroka, także do lokalu gastronomicznego super. Duża, poręczna, także pomieści sporo smakołyków. Tutaj mam wprawdzie jeszcze taki Gadżecik grillowy, nie do szaszłyków, bardziej pod kiełbaski, ale to nie klasyczne widełki. To może osobny filmik, pokażę właśnie jakościowe widełki ze stali nierdzewnej. Ten gadżecik pozwala nam upiec kilka kiełbasek naraz. Czyli tak, nadziewamy 3-4 kiełbaski, kładziemy na grillu, oczywiście poza częścią drewnianą i jednym ruchem obracamy. Bardzo fajny, praktyczny gadżecik, ale o widełkach będę mówić coś więcej następnym razem. Zostały mi takie klasyczne szaszłykóweczki, które mogą zastąpić nam te drewniane patyczki. Te są wielokrotnego użytku, można spokojnie sobie je wykorzystać w piekarniku, na klasycznym małym grillu. Pomieszczą kilka kawałków mięsa, warzyw, fajne rozwiązanie. Taka mniejsza wersja ich to są już takie szpileczki. Tutaj też zrobimy wprawdzie malutkie szaszłyczki, ale bardziej polecałabym raczej do trzymania rolat, jako zrazóweczka, na przykład do hamburgerów, aby utrzymać je w jednej pozycji, ale też fajna sprawa, takie inne, praktyczne rozwiązanie. Te wszystkie przedmioty dostępne w naszym sklepie internetowym pod adresem www.art-win.pl. Ja go wkleję tutaj. Także stacjonarnie zapraszam do Klimkówki, Kasztanowa 5. Jeśli macie pytania, zapraszam na priv, przez formularz kontaktowy. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam, cześć.